Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mówię dzisiaj, że sobie nagram jeszcze kolejny odcinek, tak jak właśnie po tym poprzednim, ten sam dzień. No więc zaczynamy kontynuować oczywiście tą jaskinię, te cmentarzysko orków będziemy sobie kontynuować. Doszliśmy już właśnie do tego momentu, sobie tylko ten łuk zdejmę, bo o, zniknęły mi wszystkie ikonki, nie, połowę w sumie. Tych broni orkowych mi znikają ikonki. Widzę. Zdejmiemy sobie ten łuk tylko na początku, bo nie chcę nosić łuku, brzydko to wygląda. O, tam się ork bije z kimś. Idziemy szybko, może zdążymy. A, to jest ten bal. On jest raczej właśnie chyba nieśmiertelny, to jego nie zabiją właśnie. I te orkowie są skupieni na nim, także... A nie, jednak nie. Jednak nie. Ale chcę expa. Tego mi zostaw, dobra. No jeszcze plecy, czwarty. Znaczy oni w sumie byli troszkę na początku tam skupieni na nim, ale... On... Widzieliście? On
Dzięki za pomoc. Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
nawet nie zadawał im obrażeń, <laughs> czyli śmieszne. Tam ork krzyczy, czterech zabiliśmy, dobra. Pogadamy sobie z nim od razu, tak jak mnie tutaj zahaczył.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie. Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Nie żyją. Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
No, orkowie czegoś ewidentnie muszą tutaj szukać.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu. Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Dobra, no to czyli musimy przeszukać każdy korytarz po kolei, żeby właśnie dowiedzieć się, o co chodzi tutaj w tym cmentarzysku orków. Pozbieram sobie tylko te bronie jeszcze. Tu jest kolejny strażnik świątynny, który sobie leży już, nieżywy. I co ja zrobię teraz? Uleczę się. Uleczę się troszkę tymi gorzkimi chlebami. O, jest ten ork, który tutaj sobie chodził ciągle, teraz raczej nas zahaczy. Dobra, bo Bo jak gadaliśmy, to właśnie chyba nie biją nas. I widzę, że Ballukor nawet nie widział, no to znaczy nawet zero reakcji miał, jak ten ork zaczął go atakować i tak dalej, ale dobra. On i tak nie zadaje tam obrażeń jemu. A my sobie raczej radzimy z nimi wszystkimi, także poszukamy po kolei wszystkie te korytarze, będziemy musieli poprzeszukiwać oczywiście. Bierzemy sobie ten pierwszy z lewej. Widzę tutaj orków, dwóch, trzech, o tam jest jakiś silniejszy. Może być ciężej z nim. Ale po kolei sobie robimy. No nie, nie zrobimy tego po kolei. Biegnie tamten od razu. Czyli szybko, szybko sobie je zabijamy. A nie, on cofnął się. Miałem wrażenie, że biegł do nas. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Dobra, ork żołnierz. O kurde. Ja save'a nie zrobiłem. Dobra, udało się. 300 expa. No to mnie zaskoczył trochę. To mnie trochę zaskoczył, nieźle. Nieźle mu to wyszło. Jeden hit i bym już leżał, ale udało nam się, dobra. Jemy jakieś takie właśnie mocniejsze te roślinki, żeby tak nie zamulać też tymi piekielnikami powiedzmy, czy coś. Bo coraz więcej tego zdrowia mamy, to zanim byśmy uleczyli się do końca, to też już trochę potrwa. No a też właśnie tak jak mówiłem, że będę sobie dzielił to na dwa, czyli na dwie części, jakby na dwa odcinki, czyli właśnie w tym odcinku mam nadzieję, że mi się to uda zrobić. No może pewnie będzie dłuższy niż normalnie, tak mniej więcej 30 minut mam. To pewnie właśnie może się okazać być dłuższy, ale zobaczymy. Bo chyba tylko te korytarze zostały, tak mi się wydaje. Zobaczymy, zobaczymy. No te orkowie zwiadowcy to naprawdę są już bardzo łatwi dla nas. Już tak ogarnąłem ich troszkę taki system właśnie walki. Dobra, przeszukajmy sobie to wszystko po kolei. Tu jest zawalone wszystko na górze. Bierzemy sobie to wszystko tutaj. Tu są jakieś takie korytarze. O, tam jest coś, widzę. Ale poza tym chyba nic tutaj nie ma. No nie wiem. No co tu jest? Jedynie grzybki. Może właśnie na tą górę się da też wejść. Zobaczymy. Nie lubię właśnie tego, jak ktoś z nami chodzi. Za nami właśnie. Głównie właśnie za nami, bo wtedy oni się blokują. A jak, no zazwyczaj jak ktoś nas prowadzi, no to tak właśnie o wiele mniejsza szansa jest na to, że ktoś będzie się tam blokował o cokolwiek. No tak jak teraz na przykład, no patrzcie, no jest jakiś mały zakręt, już mu tam coś bije i nie idzie za nami. Dobra, idziemy do kolejnego. To brałem ten miecz? Nie brałem nic, jak to jest? Kurde, dziwne. Zapisujemy sobie od razu i idziemy do kolejnego korytarza. Do tego. W sumie tamten niech tak, no i tak nam nie jest potrzebny raczej, to dobra, jak się tam zawiesi, to się zawiesi. Idziemy tutaj dalej. O, jest jakiś mieczyk. No ale zardzewiały miecz półtoraręczny?
Lepszy jest. W końcu. Jednoręczna, fajnie. 45 obrażeń, a mieliśmy w łomotaczu 37, czyli nieźle. 8 obrażeń różnicy, no wymaganej siły 31, no my mamy 60 razem z tym amuletem, także i pierścieniem, także jest spoko. Przyda nam się na pewno, mamy też stalowy język i mamy też miecz bojowy, ale to są oczywiście już takie gorsze. O, jakaś połowa pergaminu. A może ten będzie coś wiedział?
Ten tunel okazał się ślepą uliczką. Może znajdziemy tutaj jakieś wskazówki, które pomogą nam w naszych poszukiwaniach.
No tak, już znalazłem.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
Aha, dobra, czyli pewnie w tym trzecim, ostatnim korytarzu będzie to druga połowa tego pergaminu. No i to my sobie wtedy złączymy, no i coś tam pewnie da radę będzie, dało radę to odczytać z tego właśnie pergaminu. Dobra, wracamy się i idziemy do tego trzeciego korytarza. Tam ogólnie orków już słyszałem kolejnych, także jeszcze gdzieś tutaj sobie chodzą. O, kolejne jakieś rośliny, kocianki. Kocianki chyba dość właśnie takie są lepsze roślinki. Ja w sumie sprawdzę, ile one nam tam leczą. O, 24, no to nieźle. Sporo naprawdę, jak na roślinę. Są też lepsze właśnie chyba. Dobra, jest kolejny ork. Zobaczymy w ogóle... No kurde, z tym mieczem to naprawdę o wiele lepiej wygląda to. Wydaje się taki dłuższy o wiele. O kurde, tu jeszcze jeden jest. Nie no, mieczem to się naprawdę miód. To nic, no praktycznie różnicy nie ma, nie? Ale lepiej jakby to wygląda, jak się mieczem macha, niż jakąś pałką. Ja nie przypadam za takimi pałkami i tak dalej, ale ogólnie no właśnie jak była lepsza, no to wiadomo, że troszkę ją nosiłem tam, tego łomotacza, tą pałkę, dobra. Bierzemy sobie kolejnych tych orków. Tamten już się zgubił znowu. Ale my sobie radzimy raczej. Ale nie no, w sumie on będzie nam potrzebny chyba do czytania tego pergaminu. Dobra, są piekielniki jakieś kolejne. Tu jest zamknięte, gdzieś musi być przełącznik. O, tu jest. No w sumie no tutaj wszedłem, bo tylko tutaj chyba mogłem, także no od razu to znalazłem. Bezproblemowo. No, zniknęły teksturki trochę znowu. Kruszpach. O, jest połowa pergaminu, druga połowa, czyli idziemy sobie do tego gościa. Tylko ciekawe, gdzie on jest. Tu? Tak, tutaj jest, dobra.
Znalazłem fragment pergaminu.
Wspaniale. To druga połowa zwoju z zaklęciem orków.
Co teraz zrobimy z tymi dwoma fragmentami?
To dwie połowy tego samego manuskryptu, ale nie potrafię odcyfrować tego pisma.
Co? Nie rozumiem. W sumie. Dostaliśmy jakiś... Znaleźliśmy dwie połówki orkowego manuskryptu, ale Ballukor nie jest w stanie go przetłumaczyć. Musimy szukać dalej. No ale przecież byliśmy w każdym korytarzu. Nie, no może wrócimy się teraz do tego pierwszego.
Czekaj, to interesujące.
Cóż, nie widzę tu nic interesującego.
Cicho. Przyjrzyj się uważnie ornamentom zdobiącym tę jaskinię. Ta, to mi powinno wystarczyć do przetłumaczenia znalezionego przez nas pergaminu. Już wiem. To zaklęcie teleportacji. Wygląda na to, że można go użyć tylko w konkretnym miejscu. Dziwne.
No dziwne, ale idziemy do tego pierwszego korytarza, bo jakoś właśnie pamiętam, że gdzieś to było tutaj właśnie. Te miejsce było dość takie nawet, jakby to nazwać, rozjaśnione te miejsce było, gdzie właśnie trzeba było użyć tego teleportu. Nie wiem, górę w sumie. Nie wiem, czy tam da się wejść. No gdzie tam to znowu jest? O, jest! Tutaj po lewej to. Dobra, czyli no ale i tak musimy tamtego mieć chyba gościa. No, mały zakręt już. Dobra, musimy podejść chyba do tego właśnie. Jakoś to tak było. I przeczytać. Tak? Chyba tak. Nie no, przecież nic nie mamy. Może on będzie coś tam? No ale nie wiem, czy on musi podejść do tego, to przecież... A nie, to jest przecież jako zwój. Tak? Nie. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, pisma nie ma tego. Nie ma tego w pozostałych. Napoje, no to wiadomo. To też. No nie widzę tego. Nie wiem, albo ślepy jestem. No tu nawet było... No, było widać przez ścianę jakby troszkę, jak bokiem stanęliśmy. No nie wiem. Może na środku? O! Jest, nowy zapis w dzienniku. No ale mógł sobie oszczędzić już tego chodzenia, mógł podbiec po prostu do nas.
To miejsce posiada szczególną aurę. Aurę tajemnicy.
To pomieszczenie przypomina mi obraz z naszej wizji.
Wizja. Jesteśmy już bardzo blisko celu.
No. Dobra, czyli teraz chyba podejdziemy.
No.
Za tą ścianą. To musi być tutaj. Moje moce magiczne są wciąż bardzo osłabione. Użyj orkowego zaklęcia teleportacji. Właśnie tutaj, przed tą ścianą.
Okej, dobra. Zapisujemy sobie może na początku, na piątce. I użyjemy tego orkowego zaklęcia teleportacji przy tej ścianie, bo to jest właśnie ogólnie to tak widać, to po prostu rzuca się to w oczy, gdzie trzeba jakby stanąć. Dobra, udało się. Mamy 5 many tylko? Myślę, że 10 zawsze mamy na początku. Mamy many. Kołowrót oczywiście otwieramy tamtemu gościowi. Pewnie będzie nam tutaj potrzebny. Mamy kolejne jakieś korytarze, ale chyba, nie wiem, będziemy mogli chyba najpierw sobie z nim pogadać na temat tego. Tak. No to brawo. <laughs> Cofa się? Cofa się, tak? Do nas. No nie no, nie w tą, w drugą. No naprawdę. O, dawaj, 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 blisko. Dobrze chociaż, że zapisałem sobie przed tym. No będę musiał zrestartować gierkę raczej. Dobra, no to robię restart, bo to raczej nie ma sensu. To widzimy się za chwilkę. Dobra, a więc jesteśmy już. Musimy po prostu poczekać, aż otworzy się to do końca. Dopiero sobie podejdziemy, bo znowu będzie tak, że zaczepi nas niby i <laughs> będzie szukał tego przejścia. Dobra, czyli otwieramy, czekamy, aż to się otworzy jakby do końca i wtedy mu się tam wychylimy, żeby do nas tam zagadał. No jeszcze troszkę. A i przy okazji mógłbym się w sumie uleczyć. Teraz co zrobię? Gorzkim chlebem troszkę. I nawet można psianką. No i piekielnikiem dobijemy. Dobra. No i sobie rozmawiamy z nim teraz. Aha, to on mnie ma sam zaczepić.
Znalazłeś ukrytą komorę. Mój instynkt mnie nie zawiódł.
Naprawdę znajdziemy odpowiedź na tajemnicze wydarzenia związane z przyzwaniem śniącego? To mi raczej wygląda na kolejną komorę grobowcową.
Musimy iść dalej. Prowadź. Pójdę za tobą.
Dobra, no jak musimy, no to musimy. Nie wiem, lewo, prosto. No, pójdźmy prosto najpierw i w prawo od razu. Zobaczymy, co tutaj jest. Jak na razie tutaj nic nie widzę.
Tu, o tutaj coś jest. Weźmy tutaj pochodnie. Tam też coś właśnie było, ale to chwilka. Dopiero sobie tutaj ogarniemy. No to jest tylko są te grzybki. Chyba, tak, tylko są te grzybki. Będziemy tutaj w prawo. Tutaj coś jest. Miecz. Czego? Nie zauważyłem dokładnie.
Nie, to nie może być prawda. To nic nie ma, tylko kurz i kości. Nie, panie, przemów do mnie. Śniący, ukaż się swojemu słudze. Nie!
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło.
To wszystko twoja wina. Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego. Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem i uczyni mnie swoim sługą. Giń, niewierny psie!
O ty. O ty. Tak mnie nazywać? Dużo ma HP, ale on nam i tak nic nie zrobi. 500 doświadczenia. Co miał? Miecz sędziego. Pochodnie bierzemy. On nawet nic nie ma przy sobie. Co to było? Miecz śmierci. No nie no, musimy wejść po prostu tu, bo znowu. Miecz śmierci, zobaczmy. Mam nadzieję, że będzie lepszy. Jest. O 3. I patrzcie tą różnicę wymaganej siły. Tutaj na 21, a tu 31. Może dlatego w sumie, że on jest taki dość chyba raczej nietypowy i dlatego ma mniej po prostu wymaganej siły, a o 3 obrażenia więcej mamy.
Nawet nie zdążysz tego pożałować, gnido.
Dużo, niedużo, ale kurde znowu. Nie wiem czy... Dobra, zrobimy to tak, że... No zejdź tu. Robimy to tak, że go zabijamy. Pierwszą osobę. Na śmierć. No taki jest, no to dobra. Raczej nic nam chyba nie zrobią przez to, że zabiliśmy go. Ale jeszcze tam jest jedno pomieszczenie, gdzie nie poszedłem tam. Gdzie to było? Tu, nie tu. No i tak ogólnie musimy się wrócić z buta. Szkoda, że nic takiego nie ma, żeby nawet chociaż do wyjścia. No tu są psianki i kocianki. Te nazwy naprawdę są bardzo fajne. Tych roślinek, właśnie akurat tych. No i tak musimy właśnie wrócić do tego wejścia, wyjścia. Bo Bo nie mamy innej drogi, ale tutaj jeszcze chciałem sobie zobaczyć to, czy można tutaj wejść na górę. Zapisujemy na trójce sobie zapiszemy. Nie wiem, czy mi się uda, ale zobaczymy. Można. O, nawet grzybki są jakieś. Te grzybki to nic praktycznie, ale zastanawiam się to, czy coś innego tutaj znajdziemy. Takiego, co mogłoby nam takiego się bardziej przydać. Nie wiem, jakaś skrzynia by była, czy coś. Dobra, tutaj pójdźmy najpierw. W sumie fajnie, bo... To znaczy myślałem, że będzie dłużej to o wiele trwało, ale jednak szybciej to poszło. I pewnie myślę, że w tamtym odcinku nawet jakbym z 15 minut dołożył, to by na tamtym się raczej skończyło to wszystko, ale to nic przecież. Po prostu jest jeden odcinek więcej jakby. No tu coś jest, to znaczy no jest pomieszczenie, no ale tu nic w nim nie ma. Ale chociaż wiemy, że można tu na pewno wejść sobie. I czy coś więcej tutaj znajdziemy? Chyba nie. No to się chyba wracamy. Musimy się wrócić do Kor Angara, czy tam do Cor Kaloma. Powiedzieć mu chyba o tym, że tutaj nic nie ma. I w sumie nic, no tak naprawdę to w sumie po nic tutaj nie przyszliśmy. Po nic tutaj przyszliśmy. Jedynie to chyba ja zyskałem, bo <laughs> exp nawet sporo. No i ten mieczyk. Nawet dwa mieczyki w sumie były lepsze, no i ten jeszcze bardziej lepszy, także będzie o wiele łatwiej z przeciwnikami. Jeszcze tam jakąś siłę się podbije, to naprawdę będzie o wiele, wiele łatwiej z nimi. No ale tutaj jeszcze nie patrzyłem tych ziół. No ale z takim orkiem właśnie wojownikiem, za którego było tam 300 expa, no to już było troszkę, troszkę ciężej było z nim. Porównując do tych orków myśliwych i orków zwiadowców, chyba tak się nazywały. No to właśnie tam, nie wiem, 100-120 expa różnicy, ale ogólnie był bardziej, o wiele bardziej twardszy ten ork wojownik niż właśnie ci orkowie, zwiadowcy i myśliwi, tak jak już właśnie mówię. I nadal mnie zastanawia to, czy można tutaj, kurde, to otworzyć. No, jest przełącznik tutaj, w środku. Patrzcie, no jest tutaj przełącznik. Nie wiem, jakimś czarem? Nie no, bez sensu. Wiem, że coś było takiego, że można było właśnie łukiem czy coś. No to w sumie chyba powinno się świecić tak to. No tutaj, nie, tutaj wejdziemy i zaraz spadniemy. No właśnie, no to jest bez sens. No szkoda, naprawdę. Kurde, no. Zerknę sobie jeszcze w sumie tutaj.
Bo powinno dać się otworzyć to jedno. Właśnie może z pochodnią sobie pochodźmy teraz, bo może będzie większa szansa na to, że znajdziemy ten przełącznik. To był przełącznik do tego, co jest pod nami. To nie. Tutaj wejdźmy i właśnie poszukajmy z pochodnią sobie wszystkie te, co mamy potwierane. Bo może jednak właśnie to też było już klikane. Bo jednak może właśnie się to gdzieś tak ukryło, że co to było? Że właśnie nie widzieliśmy tego bez pochodni. Co prawda no podświetlenie by było, ale... No ale. Szukamy dalej. Tu jeszcze po tej stronie zostawię. Tu nie widzę, tu nie widzę. Tutaj jeszcze wejdźmy. No tutaj też nie ma. I tutaj. No nie, no nie ma tego naprawdę. Jest na pewno jakiś sposób na to, żeby właśnie to pootwierać. Nie wiem, może jakiś czar czy coś. Dobra, no ale nieważne, nie będziemy tutaj łazić i szukać nie wiadomo czego. Zawsze oczywiście można wrócić, jak się tam w jakiś sposób dowiem o tym, że zawsze można właśnie wrócić tutaj sobie, także... No już jest chyba nocka, która jest godzina? 21:29, no to taka już późny wieczór. Ale tą barierę ładnie widać. Pod takim syfem jesteśmy uwięzieni. I ogólnie to podgłosiłem sobie o jeden muzykę, głośność muzyki, bo ogólnie było ją słychać, ale moim głosem za dużo się jakby ją zagłuszało, także troszkę więcej jakby tam, no to wiadomo, jeden to nie aż tak dużo jest, ale troszkę więcej tam jak się podgłosiło właśnie, to może coś jednak być lepiej. A muzyka no naprawdę w jakimkolwiek Gothicu to jest naprawdę miód na uszy. Coś pięknego naprawdę. Właśnie dzisiaj nawet sobie trafiłem na taki kanał chyba, gdzie właśnie jakieś takie sklejone były wszystkie piosenki, to znaczy no wszystkie piosenki, muzyki z całych wszystkich części Gothica. Nie wiem, czy tam pierwsza, druga część i trzecia była, czy pierwsza, druga, coś takiego. Jakoś to się po prostu tam łączyło, no i z kilku jakby części było to tam zrobione i wszystkie były te piosenki, które są ogólnie dostępne. I naprawdę to jest coś pięknego.
I są na tym wyświetlenia. I są na tym, kurde, wyświetlenia, naprawdę. To jest fajna rzecz. Cmentarzysko orków to zadanie mamy, teraz pewnie będziemy mieli je wykonane. No ale wrócimy, musimy oczywiście wrócić do Kor Angara albo Kor Kaloma. Z którymś tam musimy pogadać. Raczej Kor Angar, bo on to ogólnie nam zlecił, także pewnie nie będzie też zadowolony przez to, że znaleźliśmy tam nic. No dla nas to ten miecz i w ogóle exp, ale dla nich to raczej nic nie znaleźliśmy. Stracili dużo strażników świątynnych. Znaczy dużo, nie dużo, no kilku tam było. No i Bala Lukora stracili, nie? No w sumie no nie przeze mnie, no trochę przeze mnie, no bo zabiłem go. Ale no postradał zmysły w sumie dość typowo tutaj w tym obozie. No i musieliśmy go zabić. O, patrzcie, on stał. No a to się załadowało. Było widać, że właśnie użyte zaklęcie sen jest na niego, także. Ej, ciekawi mnie to, czy ma HP teraz. O, i teraz jest pełny. Wtedy miał pusty pasek HP. Dobra, gadamy z Korangarem.
Byłem na cmentarzysku orków. Tam nic nie ma.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ani śniącego, ani znaku, nic.
A co z Balem, Lukorem i strażnikami?
Wszyscy zginęli.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
W jaskiniach aż roiło się od orków.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wybili straż świątynną do nogi. Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało, ale nagle Bal postradał zmysły.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji. Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego działania. To nie może, nie może!
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł. Teraz naszą jedyną nadzieją jest Iberio.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No, powiedzmy.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy. Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
Co mam zrobić?
Przynieś mi 5 najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na bagnach.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Śpiesz się!
Dobra. Wiem, co robić. To musimy tam po prostu iść na te bagna ich, tam gdzie oni zbierają te bagienne ziele. Tam nawet jedno zadanie chyba robiliśmy dla Bala któregoś, gdzie musieliśmy, to znaczy Bal skierował nas do kogoś, kto tam jakby zarządza tym zbieraniem bagiennego ziela.
Pewnie masz rację.
I od tego jakby zarządcy dostaliśmy zadanie, gdzie musieliśmy tam zabić chyba krwiopijce, bo tam im po prostu przeszkadzały, powiedzmy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
No i dobra, na razie sobie to skończymy na tym momencie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W kolejnym sobie właśnie odcinku sobie tam wszystko ogarniemy na temat tych ziół. Przy okazji tam sobie pozbieramy więcej rzeczy, bo tam wiedziałem właśnie, że tam będziemy wracać, także pozbieramy sobie tam te wszystkie rzeczy i powybijamy sobie te potwory i może tam z tymi wężami błotnymi też popróbujemy, zobaczymy, czy damy radę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Lepiej się do tego nie mieszać.
No ale jak na razie sobie to skończymy klimatycznie w miejscu Kor Kaloma teraz powiedzmy.
Ludzie zawsze gadają.
A i to łuk zdejmijmy, bo wyglądamy jak nie powiem co. Żegnam się z wami, także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, siema.